Bo to jest im najlepsze.
Panowie, mam takie pytanie. Co zostało z sierpnia 80 roku? Co zostało w dzisiejszych...
Co zostało?
Co zostało, tak.
PRL bis.
Spiker sierpnia 80 Robert Kudła, który jest sprowadzony do parteru i umiera śmiercią powolną, głodową, bo świnie się pasą, a bohaterowie patrioci umierają.
A co sądzicie o...
Co?
Dobrze, a co sądzicie o dzisiejszych uroczystościach?
Powiem ci, mój drogi, że bardzo boleję nad tym, co widziałem, bo jest to garstka ludzi, jedynie cudowne kazanie arcybiskupa Głódzia i szczerze mówiąc, ja nie widzę tych ludzi, którzy byli ze mną na stoczni w 80 roku.
Mizerne.
No był tu Leszek Kołodziej dzisiaj.
Andrzej Kołodziej.
Andrzej Kołodziej, przepraszam.
Powiem ci szczerze, nawet nie dali mu nic powiedzieć i szczerze mówiąc, był przecież pierwszym zastępcą obok Bogdana Lisa, zastępcą agenta Wałęsy. Czyli po prostu powiem ci szczerze, może dobrze, że nic nie powiedział.
A co pan sądzi o nieobecności przywódcy sierpnia 80 Lecha Wałęsy?
A co agent ma tu do szukania?
No dobrze, że agent, ale dlaczego go dzisiaj nie było?
Dlatego, że świnie nie przychodzą do kościoła.
Przecież
Dziękuję.
Świnie idą tylko do koryta.
Kiszczak, Jaruzelski i Wałęsa przecież są twórcami tej tak zwanej trzeciej RP, czyli PRL-u bis. Więc nie ma się co dziwić, że Kiszczak ani Jaruzelski nigdy nie stanie przed sądem, bo jak może stanąć przed sądem, ludzie mogą stanąć, którzy stworzyli teraz ten PRL bis. Przecież oni sami siebie nie skażą.
Słuchaj, znasz mnie i wiesz, kto prowadził tą spikierkę na Stoczni Gdańskiej w 80 roku. Ci, którzy z mikrofonem tu przemawiali, znają mnie bardzo dobrze. Widzą mnie, że jestem na pierwszym planie. Nie raczono nawet wspomnieć, że stoi tu spiker sierpnia 80 i to tuż przed bramą, bo się okazuje, że ważni są ci, którzy na dobrą sprawę zrobili prywatną karierę i nabili sobie kabzy po sierpniu 80 roku, a Kudła za swój patriotyzm jest tylko opluwany i nie istnieje dla tych pseudobohaterów.
Co pan sądzi o ogólnopolskim strajku, który ma się odbyć w dniu 11 września?
Choć jest on grubo spóźniony, lecz oby to była, moim zdaniem, robota Polaków maksymalnie w dużej ilości. Ja uważam, że to powinien być strajk generalny i protest do skutku,
No to jest strajk ogólnopolski.
aż te świnie z rządu polecą od koryt.
Czy pan myśli, że na tym strajku będzie bardzo duża rzesza ludzi w Polsce?
Chciałbym wierzyć, że tak, choć trochę mi to Troszkę mnie obawa przeraża. Ale mam nadzieję, że może Polacy się budzą, a jeżeli się budzą, to przyjadą. I oby tak było.
Polacy jeszcze grylują, jeszcze widocznie mają za dużo pieniędzy. 1000 zł na miesiąc to widocznie jeszcze jest za dużo.
Jeszcze im starczy.
Może jak będą mieli 500 zł na miesiąc do życia, to przestaną grylować i się przebudzą i w końcu powstaną z kolan.
Tak jak ja.
I przestaną pełzać, bo pełzanie nie uchroni przed
Tak jak ja. Bo ja...
Do niczego nie...
upadkiem.
Dokładnie.
Waldku, masz rację.
Dobrze, ale
Jak nie, tak?
jeżeli grillowanie jeszcze trwa, a w mediach trąbią, że grillowanie się skończyło, że rządy PO się kończą, no to na czym to wszystko polega? Przecież sondaże wyraźnie wskazują wzrost poparcia dla partii prawicowych. Znaczy przede wszystkim dla PiSu. Więc o co tu chodzi? Bo grillowanie się skończyło, tak w mediach wczoraj usłyszałem w telewizji w TVN-ie, no, w telewizji bolszewickiej.
Tak, tylko czy te sondaże i to, co w tej chwili jest, czy Polakom jednak starczy tej determinacji, bo wybory mają być dopiero za 2 lata.
No.
Czy im starczy determinacji do tego, żeby wytrzymać?
Ale według mnie to jeszcze chyba ważniejsze jest to, że jeżeli będą liczyć serwery Putina, to na pewno PiS nie wygra.
Dziękuję bardzo.